W dzisiejszym świecie, pełnym pośpiechu, mediów i presji, łatwo zapomnieć, że świętość może przybierać bardzo zwyczajną, ludzką twarz. Nie musi być czymś odległym, heroicznie trudnym ani oderwanym od codzienności. Wielu młodych ludzi myśli, żeby być blisko Boga, trzeba wyrzec się pasji, przyjaciół, życia towarzyskiego. Ale przykład błogosławionych Pier Giorgio Frassatiego i Carlo Acutisa pokazuje coś zupełnie innego. Że świętość może być naturalna, pełna radości, a jednocześnie głęboko inspirująca. Ich życie uczy nas, że w codziennych momentach, w zwyczajnych czynnościach można odkrywać Bożą obecność i zmieniać świat wokół siebie. Pier Giorgio Frassati urodził się szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset pierwszego roku w Turynie, w rodzinie o wysokim statusie społecznym. Jego ojciec, Alfredo Frassati, był wpływowym politykiem i dziennikarzem, założycielem dziennika La Stampa, natomiast matka, Luciana Stupin, była głęboko wierzącą i aktywną kobietą, zajmującą się działalnością charytatywną. Od najmłodszych lat Pier Giorgio wykazywał niezwykłą energię, ciekawość świata i radość życia. Uwielbiał przyrodę, góry i sport. Już jako chłopiec często wędrował po Turynie i okolicach, zabierając ze sobą przyjaciół i rówieśników, ucząc ich odwagi, współpracy i miłości do natury. W jego oczach każda wycieczka była okazją do rozmowy o wartościach i o tym, jak być dobrym człowiekiem. Ale za tymi codziennymi aktywnościami kryła się głęboka duchowość i wrażliwość na los innych. Jako nastolatek angażował się w pomoc potrzebującym, odwiedzał biednych, dzieci w szpitalach, wspierał sieroty. Często ofiarowywał własne pieniądze i ubrania, a jego gesty nie były spektakularne, były prawdziwe i pełne miłości. Jedna z anegdot mówi, że Pier Giorgio w tajemnicy pomagał ubogim mieszkańcom slumsów Turynu, chodząc po nocach i zostawiając im jedzenie oraz ubrania, nigdy nie oczekując pochwał. Jego przyjaciele wspominali, że był wesoły, radosny, pełen humoru, a jednocześnie niezwykle pokorny i uważny wobec innych. Jego życie było pełne pasji, ale nie zapominał o modlitwie i codziennej refleksji nad sensem życia. W okresie dojrzewania Pier Giorgio starał się łączyć swoją wiarę z codziennym życiem. Był członkiem Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, w którym organizował wycieczki, spotkania i akcje charytatywne. Uczył rówieśników, że świętość nie polega na rezygnacji z przyjemności młodości, lecz na tym, by swoje pasje i energię wykorzystywać dla dobra innych. Choć pochodził z wpływowej rodziny, nie wykorzystywał tego do własnej korzyści. Interesowała go prawdziwa służba bliźniemu.
Jego życie zostało nagle przerwane przez chorobę. Zmarł na polio w wieku dwudziestu czterech lat. Jego pogrzeb zgromadził tłumy ludzi, którzy widzieli w nim młodego człowieka pełnego życia, a jednocześnie niezwykle oddanego Bogu i drugiemu człowiekowi. Papież Jan Paweł drugi beatyfikował go w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, podkreślając, że jego świętość wynikała z codziennych, prostych gestów, przyjaźni, pasji, odwagi i miłości wobec innych. Carlo Acutis urodził się trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Londynie, a wychowywał się w Mediolanie, w rodzinie kochającej i wykształconej. Już jako dziecko wyróżniał się spokojem, dojrzałością i niezwykłą wrażliwością, a jednocześnie był pełen humoru i radości. Lubił gry komputerowe i technologie, a jednak nie pozwalał, aby one przesłoniły jego duchowe życie. Od najmłodszych lat uczestniczył we mszy, modlił się codziennie i podejmował drobne akty dobroci wobec rodziny, przyjaciół i potrzebujących. Carlo nie tylko żył wiarą, ale wykorzystał swoje zdolności technologiczne, by ją dzielić. Stworzył cyfrowy katalog cudów eucharystycznych, który dziś inspiruje ludzi na całym świecie. Każdy cud został starannie udokumentowany z opisami i zdjęciami, pokazując jego pasję do szczegółów i pragnienie dzielenia się wiarą w sposób nowoczesny i dostępny dla młodych ludzi. Carlo był też niezwykle wrażliwy na cierpienie innych. Regularnie odwiedzał osoby chore i samotne, pomagał w parafii, angażował się w akcje charytatywne. W szkole był przyjacielem, który nikogo nie wykluczał, dzielił się swoją wiedzą i umiejętnościami, uczył kolegów i koleżanki obsługi komputerów. Jego życie było dowodem na to, że młody człowiek może łączyć normalność, pasję, przyjaźń i rozwój technologiczny z głęboką więzią z Bogiem. W dwa tysiące szóstym roku Carlo zachorował na białaczkę. Przyjął chorobę z niezwykłym spokojem, pełnym modlitwy i akceptacji Bożej woli. Mówił, że chce zostawić ślad w internecie dla Boga, pokazując, że świętość jest możliwa nawet w dwudziestym pierwszym wieku, w świecie pełnym technologii i wyzwań. Jego ostatnie dni były pełne spokoju i odwagi, a on sam prosił, by nie martwić się o niego, tylko pamiętać, że najważniejsze jest bliskość Boga i pomoc innym. Carlo zmarł dwunastego października dwa tysiące szóstego roku w wieku piętnastu lat. Papież Franciszek beatyfikował go w dwa tysiące dwudziestym roku, podkreślając jego przykład jako inspirację dla młodzieży na całym świecie.
Co łączy Pier Giorgio i Carlo? Obaj byli zwyczajnymi młodymi ludźmi, pełnymi energii, humoru, pasji i przyjaźni, ale jednocześnie świadomie wybierali dobro. Ich świętość nie była wynikiem nadludzkich wyrzeczeń ani dramatycznych gestów, lecz konsekwencją codziennych, drobnych decyzji. Pomagali potrzebującym, wspierali przyjaciół. Byli uważni wobec rodziny i świata wokół nich. Ich codzienne gesty, choć pozornie małe, miały ogromną moc i wpływ, pokazując, że każdy może odkryć świętość w zwyczajności. Dla współczesnej młodzieży, żyjącej w świecie pełnym bodźców i presji, ich życie jest szczególnie inspirujące. Uczą, że nie trzeba rezygnować z przyjaciół, pasji czy codziennych radości, aby żyć w bliskości z Bogiem. Wręcz przeciwnie, to w codziennych czynnościach, w szacunku do innych, w drobnych gestach dobroci, w pracy i nauce można odnaleźć Bożą obecność i wpływać na świat. Obaj młodzi błogosławieni pokazują, że więź z Bogiem nie jest czymś abstrakcyjnym ani odległym. Ich modlitwa, refleksja i codzienne praktyki były częścią normalnego życia. Pier Giorgio modlił się podczas wędrówek i codziennych obowiązków, Carlo wykorzystywał technologię, by uczyć innych o cudach eucharystycznych. To przypomnienie dla nas wszystkich. Świętość nie jest zarezerwowana dla wyjątkowych jednostek, ale dostępna dla każdego, kto w codzienności kieruje się miłością, wrażliwością i dobrocią. Niech ich życie będzie inspiracją i przypomnieniem, że świętość nie wymaga dramatycznych czynów ani oderwania od codzienności. To codzienne wybory, jak traktujemy innych, jak rozwijamy talenty, jak dzielimy się czasem i energią, budują naszą duchowość. Pier Giorgio i Carlo pokazują, że każdy może być światłem w świecie, niezależnie od wieku czy okoliczności. Świętość w zwyczajności to przesłanie, które łączy tych dwóch młodych błogosławionych. Ich życie uczy nas, że nie trzeba czekać na wielkie czyny, by żyć pełnią wiary. Wystarczy zacząć od małych rzeczy, od codziennych gestów dobra, od autentycznego bycia sobą i otwartości na innych. Niech przykład Pier Giorgio Frassatiego i Carlo Acutisa przypomina młodym ludziom, że każdy może zmieniać świat wokół siebie, zaczynając od własnego serca. Dziś, siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na placu Świętego Piotra w Watykanie papież Leon czternasty ogłosił Pier Giorgio Frassatiego i Carlo Acutisa świętymi Kościoła katolickiego. To wyjątkowe wydarzenie miało miejsce podczas uroczystej mszy świętej, w której uczestniczyły dziesiątki tysięcy pielgrzymów z całego świata, w tym wielu młodych ludzi, którzy przybyli, by uczcić tych dwóch młodych świętych.
Ich kanonizacja to nie tylko uznanie ich świętości, ale także przypomnienie, że świętość może być obecna w codziennym życiu każdego z nas. Obaj pokazali, że bycie blisko Boga nie wymaga rezygnacji z pasji, przyjaźni czy radości życia, ale raczej pełnego zaangażowania w miłość do bliźniego i autentycznego świadectwa wiary. Niech ich przykład będzie dla nas wszystkich inspiracją do życia pełnego miłości, zaangażowania i autentyczności. Niech przypomina, że świętość nie jest czymś odległym, ale dostępna dla każdego, kto w codzienności stara się żyć zgodnie z wartościami Ewangelii.